Cześć kochani, witam serdecznie. To już chyba będzie ostatni wypad w tym roku dwa tysiące dwudziestym. To będą chyba hardkorowe wykopki, spójrzcie. Ziemia twarda jak kamień, zamarznięta, nie idzie wbić szpadla. Podejrzewam, że to będzie chyba <laughs> najkrótszy filmik, jaki będziecie oglądać, jeżeli w ogóle go wypuszczę. Byłem tam przy tych drzewkach, tam jest trawa, tam idzie wbić jeszcze trochę szpadla. Mam nadzieję, że coś jeszcze tam znajdzie się, a jak nie, to trudno. No toż to szok. Słuchajcie, jestem w tych drzewkach, idzie tu bić szpadel. Pierwszy praktycznie sygnał i pierwszy dołek. Miejsce już kilkukrotnie schodzone. Jest moniak, jest moniak. Mieciucha. No to zapowiada <laughs> się nieźle. Ale to będzie międzywojnie, widzę. Albo dziewiętnasty wiek, chyba pół kopiejki. Tak mi się wydaje. Stan nieciekawy. Tak, pół kopiejki. Ale jest. Pierwszy sygnał. Dopiero wszedłem tutaj. No. O, po paru minutach wykopaniu paru śmieci. Sygnał dość niski, między dwadzieścia a trzydzieści na simplexie. No i wyszedł kalesoniak. No i po kilkunastu minutach chodzenia i zawieszeniu się kamerki, ja używam GoPro, nie wiem, zawiesiła się przed chwilą. Może to wpływ tej temperatury poniżej zera. Jest dołek i jest guzior, jest guzik.
No niestety bez żadnych orłów. Zwykły płaski guzik, chyba wojskowy. Przepraszam Was za pociąganie nosem, ale warunki są takie, jakie są, czyli hardkorowe z lekka. No i sygnałek, łuseczka. No, sporo ich tutaj wychodzi. No i takie sobie mi wyszło teraz z tej dziury, to jest pod tego korzenia. Podejrzewam, że to wojskowe, jakiś element uprzęży. No ja to chyba przekwalifikuję się z poszukiwacza na wróżkę. Przed chwilą tak pomyślałem sobie życzenie, a dawno nie było monetki, przydałaby się. No jest dołek i widać moniak. Boratyna. Pierwsza boratynka dzisiaj. Trochę ją przetrzemy. Pierwsza, mam nadzieję, że nie ostatnia. Słabo czytelna, ale ewidentnie boratyneczka. No daleko nie uszedłem. Patrzcie, tutaj była boratynka, sygnał obok trzydzieści centymetrów i mamy dwa grosze międzywojenne. Tak sobie leżały. Dwa grosze od około stu lat, boratynka około no niecałe czterysta lat obok siebie. No jak to mówią, nie ma miejsc przechodzonych. Jest fajny guziorek. Orzeł w koronie, międzywojnie. Teraz z takiej dziury wyszła mi część, nie wiem, łyżki widelca mosiężnej. Ale co ciekawe, są tu jeszcze sygnały. Może będzie ciąg dalszy. Zobaczymy. No już te wykopki zaczynam zaliczać do udanych. Tak pomyślałem sobie, kolejne życzenie, przydałoby się sreberko. No niestety sreberka nie ma, ale spójrzcie. Tutaj, o, z tej dziury piękne pięćdziesiąt groszy. Co prawda nie srebro z niklu. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Taka monetka cieszy międzywojnie. A w tym samym miejscu to było pięćdziesiąt groszy, a obok dwa grosze międzywojnie.
Ewidentnie komuś się chyba wysypały z kieszonki. Prawie sto lat temu. A dzisiaj ja znajdę. No, był piękny sygnał. Pięknie bił. Jeszcze nie głęboko. Kolejny guzior z orłem w koronie. Tym razem ten guzior ma łóżko, ale maksymalnie zgięte. Fajny strzał. No i spójrzcie, teraz z takiej zamarzniętej grudy wyskoczyła taka boratyna. No jak się okazuje, z tego samego dołka druga boratynka, czyli były dwie boratynki w jednym dołeczku. Postanowiłem sobie, że już będę powolutku szedł do domu. No ale jeszcze jeden sygnałek i jeszcze jeden guzior. Kolejny, kolejny orzeł w koronie. Trzeci dzisiaj. Jest ucho. No dobrze. Jeżeli już nic mi nie wpadnie, to spotykamy się na podsumowaniu. No jednak, jednak coś wpadło. Tam był guzior. Widzicie? A tu jest sygnałek. Jest monetka. Być może już dzisiaj ostatnia. Międzywojnie. pięć groszy. Tak, pięć groszy międzywojnie. Tak więc nie ma miejsc przechodzonych. Tu już kilka razy chodziłem po tych chaszczach. Zawsze coś wychodzi. I podobnie dzisiaj. No dobrze, spróbujemy jeszcze chwilę pochodzić. Jak coś wyjdzie, to oczywiście nagram. Czas na podsumowanie. Szału nie ma, dół nie urywa. To co widać, na początek trochę śmieci różnej maści, jakieś blaszki, pełno złomu wychodziło. Ale w sumie nic ciekawego. No i to co ciekawsze, w sumie trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem monetek, trzy boratynki, pół kopiejki, dwa razy po dwa grosze. No i te fajne pięćdziesiąt groszy.
Fajny strzał. No i guzików trochę. Kalesoniak, jakieś zwykłe. No i trzy guziory z orłami. Ten jest chyba jakiś starszy. Może pierwszowojenny, nie mam pojęcia. Nie znam się na tym. Tak więc to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Łapka do góry. Hej. Na razie.